Akurat w tym momencie y, pracujemy w Kodniu, a robimy tutaj projekt y, zorganizowany przez y, Dom Kultury, plener rzeźbiarski, y, rzeźby jako nośnik polskiej y, historii i kultury. To jest lat, lata, lata historii. To gdzieś takie, taka, taka iskierka tkwi już od małego dziecka, że człowiek ma jakieś tam pociągi do tego, że chce coś robić. I w końcu gdzieś przyszedł czas, że odnalazłem ten swój talent i tam od kilku lat, ładnych dziesięciu, można powiedzieć, rozwijam go. Rzeźbę taką jak ta, no to jest kwestia trzech lub czterech dni do zrobienia. W zależności od tego, jeżeli to jest, trzeba oddać jakieś podobieństwo, żeby no, w miarę to przypominało postać historyczną z danych przekazów, czyli jakie są portrety dawniejsze, czy w ogóle jakieś zdjęcia w katalogu, żeby ona przypominała tą postać, to około czterech dni. Mamy do wykonania w projekcie trzy rzeźby. No i tutaj kolega wybrał właśnie jednego pana, ja wybrałem Franciszka Sapiehę, Paweł Franciszek Sapieha, a tutaj koleżanka będzie rzeźbiła tą Elizę Krasi- Krasińską, żona tego słynnego naszego tego pisarza. Także to jest, y, mamy grupę taką, y, która po prostu jeździmy po całej Polsce, nie? I praktycznie na każde zlecenie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, bo staramy się robić rzeźby w miarę tak odwzorowywać, żeby to były rzeźby no, przypominające dane postacie, żeby to było tak od, praktycznie oddane prawie jeden do jednego. To nie jest co prawda praca studyjna, bo y, robi, robiąc w pracowni taką pracę, to można by było zrobić jeden do jednego, ale w plenerze to myślę, że jak na plener i na taki szybki czas to jest naprawdę do, dobra praca. Drewno to jest w zależności od tego, w jakim regionie jesteśmy, tak? Jeżeli rzeźbimy tutaj, to tutaj są dostępne topole, bo one są gabarytowo wielkie i można fajne rzeźby z tego yy, wykonać. Jeżeli chodzi o jakość drewna, to najlepszy jest do rzeźbienia dąb.
No ale tutaj jest normalne jest to, że to jest dość drogi materiał i ciężki, żeby taki, o takich gabarytach zdobyć dąb. Do prac plenerowych przeważnie piły.
Tylko tak pełnym zdaniem jeszcze raz, bo to jest ten.
A rozumiem. No to do, jeśli chodzi o rzeźby plenerowe, to w większości używamy pił łańcuchowych. No są, są to różnego rodzaju piły, bo niektórzy tam mają i po dziesięć y, pił z różnymi prowadnicami, bo w zależności od tego, jakie, jakie używamy prowadnice, do jakiego cięcia, no to trzeba mieć tych, tych narzędzi dużo, dużo. A żeby po prostu y, były trwalsze te narzędzia, więc trzeba ich mieć dużo. Jeszcze y, różnego rodzaju frezy, bo też, też są dość, dość takie istotne w, tym, w tej pracy. No i bez dłut też się nie obędzie. Nie wszyscy używają dłut, ale większość takich starszych rzeźbiarzy raczej dłut używa. Czy to jest do wykończenia twarzy, czy jakieś takie detale, szczególiki, no to jednak dłuta są na tyle, na tyle dobrymi narzędziami, że one są praktycznie nieodzowne, koniecznie potrzebne. Zaczęliśmy tutaj pracę gdzieś w poniedziałek po obiedzie, bo to jest przygotowanie, pół dnia praktycznie przygotowania, bo trzeba dobrać materiał, yy, znaleźć jakieś prace pomocnicze typu yy, zdjęcia, jakieś fotografie, no po prostu, żeby coś z czegoś się wzorować, nie? Bo gdyby to była taka yy, rzeźba z wyobraźni robiona, z głowy, po prostu masz zrobić postać taką i taką, no to wtedy ja już mam, mam w głowie rysunek i, i, i nie mówić yy, po prostu nie tego, nie... Yy, niczym się nie sugerować, tniesz, robisz swoje. A jeżeli to jest jakaś kopia, więc trzeba się skupić, mówię, na jakichś tam pomocach, czy typu strój, żeby odpowiednio dobrać, twarz, rysy twarzy, żeby było rozpoznawalne, także to troszeczkę schodzi. No i pół dnia praktycznie przygotowania jest takiego do, do, do wstępnej pracy. Później ustawienie tego drewna, żeby to w miarę tego, w miarę stabilne było. I od poniedziałku, dzisiaj od obiadu żeśmy zaczęli tę pracę. No wczoraj, wczoraj troszeczkę deszczyk nam popadał, także nie, nie mieliśmy robić. No i dzisiaj praktycznie już, dzisiaj już tak będzie, myślę, że w osiemdziesięciu procentach rzeźba wykończona. No jutro myślę, że będzie to finish.